Dzień dobry. Zespół metaboliczny ciąg dalszy. Powiedzieliśmy sobie przed chwilą, czy w poprzednim filmie, zapraszam jak nie widzieliście, bo tutaj najczęściej będzie tak, że to takimi seriami pójdzie, bo nie da się ich całkowicie oderwać, ale powiedzieliśmy sobie wcześniej, jak ważna jest jakość postępowania w odniesieniu do tego, że już wiemy, że najważniejszy element postępowania dietetycznego to są najprawdopodobniej ostatnie trzy, cztery, pięć kilogramów, a nie pierwsze dwadzieścia, dziesięć czy czterdzieści. Jeżeli chcemy utrzymać zdrowie, chcemy, żeby nasz metabolizm był sprawny i prawidłowy i nie chcemy mieć oporności, chcemy, żeby mieć, mieć prawdziwą, wysoką, dużą wrażliwość insulinową, to musimy się pozbyć tej tkanki tłuszczowej, która te zaburzenia tworzy. My, czy propaganda, czy informacje internetowe, czy źródła wiedzy, które są dostępne, bardzo nas skupiają na samym jedzeniu i w ogromnej ilości osób wydaje się, że wystarczy tylko przestać zamienić chleb na czarną fasolę i oporność znika. I niestety tak nie jest. Źródłem zaburzeń jest tkanka tłuszczowa, która rozwinęła się pod mięśniami brzucha, czyli ta tkanka tłuszczowa, która nam wypycha brzuch. Już wiemy, że to jest tkanka tłuszczowa, która jest najbardziej oporna, więc jeżeli będziecie trafiać w internecie na informacje, które będą wymyślały, co powoduje, że najpierw brzuch spadnie, a potem reszta, to możecie to od razu zamknąć, ponieważ jest to całkowita bzdura i pchanie Was w jakieś łatwe teorie. Ale wracając do tej tkanki tłuszczowej, jeżeli mamy do czynienia z bardzo oporną tkanką i wiemy, że będziemy się z nią mierzyć, to ten opór sugeruje nam, że rośnie ryzyko, że organizm zamiast sięgnąć po tą tkankę tłuszczową, będzie próbował sięgnąć po masę mięśniową. My chcemy zachować w jak najlepszej kondycji i w jak największej ilości wagowej masę wartościową organizmu. Mówię tu o mineralizacji kości, mówię tu o tkance mięśniowej. I teraz im jesteśmy starsi, tym nasze szanse na odbudowę masy wartościowej są mniejsze. Tak? I teraz dieta musi mieć swoją jakość. W związku z tym, że na końcu będziemy mierzyli się z tym, co jest najbardziej oporne, no to nie możemy tej masy wartościowej w drodze do tej tkanki tłuszczowej za mocno nadszarpnąć. Tak? Czyli przyjmujemy, że y, powinniśmy utrzymać co najmniej osiemdziesięcioprocentową jakość prowadzenia diety, czyli na pewno powinniśmy się skupiać na tym, żeby spadała tylko tkanka tłuszczowa lub żeby masa wartościowa była naruszona w bardzo niewielkiej formie. I tu już macie informację o tym, jakie może być tempo spadku wagi, tak? No bo nie można spalić dowolnej ilości tkanki tłuszczowej w ciągu doby czy w ciągu tygodnia, ponieważ jest to zablokowane naszymi zdolnościami do odprowadzania zanieczyszczeń. W związku z tym już widzicie, że diety, które oferują spadki przekraczające pewnie okolice jednego kilograma na tydzień, to będą diety, w których będzie dochodziło do nadmiernej redukcji masy ciała. I tutaj w ramach ciekawostki polecam wyciągnąć z pudełka tych popularnych dzisiaj leków odchudzających ulotkę i poczytać, co tam jest napisane, bo te popularne preparaty nie mogły, z tego co kojarzę, zostać nazwane lekami na odchudzanie ze względu na to, że tam ryzyko utraty masy wartościowej wynosiło aż pięćdziesiąt procent. Jeżeli dochodzi do czegoś takiego, to nie macie najmniejszej szansy na to, że zmierzycie się z wewnątrzotrzewnową tkanką tłuszczową i ją pokonacie. Czyli tak naprawdę wykonujecie robotę dochodząc do połowy drogi i wracacie z powrotem na start, dlatego że jak nie usuniemy tej wewnątrzotrzewnowej tkanki tłuszczowej, to nie spadnie nam, nie zlikwidujemy oporności insulinowej, bo ten czynnik, który ją rozwija, jest cały czas obecny. Musimy pamiętać o tym, że to nie sześćdziesiąt kilo powoduje oporność, tak? Czyli podstawa oporności nie tworzy teraz jedzenie już w oporności, tylko ta tkanka tłuszczowa, która powoduje, że tej insuliny jest za dużo. I dopiero usunięcie jej daje nam perspektywę długoletniego zdrowia i przede wszystkim bezpieczeństwa zdrowotnego. Dobrego dnia.